Dzień dobry. Moim gościem jest dziś Tomasz Piątek, pisarz, publicysta i, co tu dużo mówić, innowierca. Jesteś gotowy na deportację?
Mam nadzieję, że jako Kalwin zostanę deportowany do Genewy. Ciebie zresztą też by to dotyczyło, też jesteś Kalwinka.
Mówimy o tym z uśmiechem, ale czy to była naprawdę śmieszna wypowiedź, to co zrobiła posłanka Pielucha?
Nie, według Lemkina i innych specjalistów od ludobójstwa, w momencie, w którym zaczynają się przedstawiciele władzy publicznie mówią takie rzeczy, to już przeszliśmy sześćdziesiąt procent drogi, która nas dzieli od ludobójstwa.
Na razie Polacy próbują sobie radzić z tym, co się dzieje, na przykład pisząc wiersze. Ja przeczytam taki wiersz, który znalazłam na Facebooku. Autor Marceli Szpak. Deportuj mnie, nie wahaj się ni chwili. Deportuj mnie gdzieś z dala od debili. Deportuj mnie do krain najlepiej ciepłych. Deportuj mnie bez procedur rozwlekłych. Deportuj mnie choćby i w samych gaciach. Deportuj mnie, przysięgam, nie będę wracał. Deportuj mnie gdzieś do ateistanu. Deportuj mnie, już nie chcę żyć wśród chamów.
No właśnie ten ateistan, takie osoby jak posłanka Pielucha i ogólnie rzecz biorąc rządząca w tej chwili partia katolicka, robią najgorszą możliwą reklamę chrześcijaństwu i ludziom ateizm zaczyna się wydawać jedyną alternatywą dla katolicyzmu. Ludzie zaczynają myśleć, że, kat- że chrześcijaństwo jest czymś takim jak katolicyzm, że jest właśnie jak katolicyzm w wydaniu pisowskim. I w ten sposób rządząca partia katolicka produkuje ateistów, którzy wzdychają za ateistanem.
Myślisz, że kiedy dokonują rządzące obecnie władze pod rękę z Kościołem, ale także z różnymi dziwnymi organizacjami, które prą do takich aktów, kiedy oddaje Polskę w niewolę Chrystusa, to to rzeczywiście skłania ludzi do tego, żeby przeszli na stronę ateizmu, czy wręcz przeciwnie, bo może się to Polakom podoba?
Tak, sporej części się podoba, ale to nie znaczy, że stają się od tego chrześcijanami. Jezus powiedział, że nie każdy, kto woła do niego Panie, Panie, Panie mój, jest z nim, tylko ten, kto czyni wolę Boga, jest z Chrystusem. A Jezus mówi, jaka jest wola Boga: kochać bliźniego, także nieprzyjaciół, godzić się z nieprzyjaciółmi, okazywać pokorę, nadstawiać drugi policzek, czyli wszystko to, czego nasz rząd nie robi. Oczywiście rządy zwykle są mało skłonne do takich chrześcijańskich działań, ale ten jest wyjątkowo pyszny i arogancki.
I e, przychodzi taki moment, w którym my nie możemy już też nadstawiać policzka, bo możemy nadstawiać swój policzek, ale jeśli będziemy akceptować to, że rząd miażdży i znieważa część społeczeństwa, to wtedy już nadstawiamy cudzego policzka.
Ale ja nie rozumiem, bo może to dobrze, że prezydent Duda zamiast spotkać się z protestującymi nauczycielami jedzie do Łagiewnik i tam klęka i oddaje Polskę pod obronę Jezusa w jego władanie, bo może to przypomina o tym, czym jest chrześcijaństwo, czym jest katolicyzm.
Dokładnie rzecz biorąc, Jezus tam został intronizowany na króla Polski. I Jezus jest moim królem i panem, natomiast nie wiem oczywiście wszystkiego o Jezusie, nie wszystko mi mówi, ale gdy czytam Ewangelię, to mam wrażenie, że Jezus nie do końca się identyfikuje z obecną Polską, a na pewno z obecnym rządem Polski i kiedy ten rząd polski próbuje sobie przypiąć tego Jezusa jak znaczek i usprawiedliwiać w ten sposób swoje działania, no to to jest nadużycie, to jest świętokradztwo w pewien sposób, bo Jezus to miłość bliźniego, to pokój, to przebaczenie, czyli wszystko to, czego w tej chwili nie oglądamy.
No i co w tym złego?
Rząd robi rzeczy, które są przeciwieństwem pokoju, miłosierdzia, miłości bliźniego.
A co takiego robi?
No na przykład innowierców przedstawicielka władzy, posłanka chce deportować. Rząd chce teraz odebrać pieniądze organizacjom pozarządowym, które robią bardzo wiele dobrego, także dla biednych ludzi, dla, dla Polski, po, po to, żeby rząd chce po prostu te organizacje podporządkować sobie, skontrolować, albo te, które są niepokorne, zadusić brakiem pieniędzy. Rząd toleruje agresywnych nacjonalistów na ulicach. Przecież u nas w ciągu kilku lat e, około trzech tysięcy razy wzrosła liczba przestępstw z nienawiści. Cudzoziemcy są bici, napadani, a minister Błaszczak mówi, że to margines.
No a ostatnio pojawiły się taka, takie policyjne statystyki, z których wynikało, że liczba przestępstw wobec osób o odmiennej orientacji seksualnej to właściwie prawie nie istnieje. To może jest postęp jakiś.
Nie wiem, czy jest to postęp w Newsweeku właśnie, w wywiadzie dla Newsweeku rzecznik Bodnar mówi, że sugerowano mu, żeby w ogóle się nie zajmował prawami osób odmiennej orientacji seksualnej, bo to margines i to wstydliwy i to naraża na szwank powagę Urzędu Rzecznika Praw Obywatelskich. To znaczy, że ten rząd nie rozumie, ta władza i ta partia rządząca nie rozumie, że prawa człowieka to są prawa człowieka, każdego człowieka, każdej mniejszości, nawet jednoosobowej.
Mhm.
Każdy z nas jest w jakiejś sprawie jednoosobową mniejszością, każdy z nas jest w jakiś sposób niepowtarzalny i inny od innych. I jeśli ten rząd tego nie rozumie, jeśli ten rząd myśli w kategoriach takich, że liczy się tylko horda, silna horda ludzi, a pojedynczy człowiek jest sam bezbronny i nieważny, to znaczy, że jesteśmy bardzo daleko od chrześcijaństwa. Jezus każe nam kochać każdego bliźniego.
Czekaj, czekaj, ale to chciałam cię zapytać, czy ty jako, jako, jako człowiek, jako jednostka czujesz się w tym kraju źle? Czujesz, że ktoś narusza ci twoje prawa? Czy to jest tylko takie mówienie, bo, bo, no bo chcesz ponarzekać, bo tutaj jest coś do wykpienia, bo ten rząd ci się nie podoba, bo masz inne poglądy?
No ale na każdym kroku moje, e, moje prawa są gwałcone. Już w momencie, w którym dowiaduję się, że ludzi niekatolików, takich jak ja, będzie można z Polski deportować i dowiaduję, zresztą już po raz kolejny dowiaduję się o możliwości deportowania mnie, bo dwa lata temu publicysta Rzeczpospolitej Dominik Zdort z kolei chciał wysiedlić z Polski ludzi tatarskiego pochodzenia. Akurat jestem tatarskiego pochodzenia.
Dobrze, a czy nie można tego wszystkiego, bo jednak Polacy, z tego co ja widzę, próbują oswoić te wszystkie bzdury, nazwijmy je bzdurami, kpiną. Nie możesz po prostu kpić z tego i nie przejmować się tym?
Ależ kpię co tydzień w Gazecie Wyborczej, kpię bardzo intensywnie i w każdy poniedziałek w TOK F M. Kpina jest potrzebna, ale kpina nie wystarczy, trzeba mieć też poważną odpowiedź.
No i jaka jest ta poważna odpowiedź?
Ja uważam, że powinniśmy stanąć pod Sejmem i protestować, tak jak to zrobili Ukraińcy. Mamy w, w tym momencie rząd, który de facto likwiduje nam demokrację, w tym demokrację liberalną, czy też po prostu demokrację bezstronną. Państwo, które dba taką ideę, że państwo, chociaż rządzone jest przez większość, która wygrała w wyborach, to jednak nie może to państwo gwałcić praw mniejszości, która te wybory przegrała. Ta idea w tym momencie upada, jest niszczona. Większość myśli, że jej wolno wszystko. A jest to bardzo względna większość, to jest jakieś trzydzieści procent wyborców, dziewiętnaście procent wszystkich Polaków. Tak naprawdę agresywna mniejszość ultrakatolicka i nacjonalistyczna złapała resztę Polski za mordę, a my siedzimy grzecznie i mówimy sobie, no tak, ale to demokracja, więc musimy to jakoś przecierpieć.
No i jak możemy siedzieć niegrzecznie? Jak ty mógłbyś siedzieć niegrzecznie? Demonstracja pod Sejmem i co?
No ale y, Ukraińcy przychodzili pod Sejm, y, stali pod swoim parlamentem, strzelano nawet do nich. Oni stali, stali i stali. Ja nie mówię, żeby stosować jakąkolwiek przemoc. Ja jestem przeciwny wszelkim agresywnym Majdanom. Natomiast uważam, że powinniśmy stać pod Sejmem e, całymi dniami i miesiącami, aż ten rząd się nie opamięta. Ten rząd się takich rzeczy boi. E, kiedy kobiety z parasolkami wyszły na place większych miast w Polsce, nagle się okazało, że ten rząd wcale nie wierzy w człowieczeństwo zarodka, nagle już nie uważa aborcji za morderstwo, nagle się wycofał z tego, z projektu e, całkowitego zakazu aborcji.
Skoro mówimy już o porządku publicznym i um, o spokoju panującym w Polsce albo braku spokoju, taka rzecz, która bardzo ciebie obchodzi, to jest obrona terytorialna, czyli taki sztandarowy projekt Antoniego Macierewicza. Co z nim jest nie tak, bo krytykujesz go gdzie tylko możesz.
Przede wszystkim no, ostatnia wypowiedź Antoniego Macierewicza, który zapowiedział, że on młodych chłopców, a także zdaje się, że mają tam być też dziewczęta, wyszkoli tak, że oni będą w stanie walczyć ze specnazem. To jest coś przerażającego. Specnaz to są wyjątkowo okrutne, bezwzględne siły specjalne rosyjskiej armii. A tu mamy do czynienia z chłopcami, którzy będą raz na parę tygodni biegać po lesie. Minister da im do domu pistolet maszynowy i pięćset złotych, ale nie będą w żaden sposób, nie będzie można w żaden sposób ich skuteczności porównać z regularną armią, a co dopiero ze, ze, ze specnazem. Poza tym minister rekrutuje do tej swojej armii obrony terytorialnej, rekrutuje zwolenników specnazu z prorosyjskich neofaszystów z Falangi i prorosyjskich ludzi z pro, prorosyjskiej partii Zmiana.
No to, to, to już jest bardzo poważny zarzut. Masz dowody na to?
No, pisało o tym Oko, pisała Gazeta Wyborcza, ale przede wszystkim opracowanie koncepcji e, obrony terytorialnej minister powierzył pułkownikowi Krzysztofowi Gajowi, który na portalu kresy kropka p l pod własnym napis, nazwiskiem napisał, że popiera Putina na Ukrainie, a w wywiadzie dla telewizji Republika mówi, sugerował, że robotnicy polskich zakładów zbrojeniowych powinni strajkować, żeby nie dopuścić do tego, żeby polska broń była eksportowana na Ukrainę i trafiła w ręce ukraińskiej armii. Minister jest otoczony przez zwolenników Putina.
Tomek, Tomek, czy ty nie masz przypadkiem swoistej takiej dziennikarskiej obsesji na temat ministra Macierewicza? Bo piszesz o nim od miesięcy i to właśnie w coraz bardziej takim oskarżycielskim tonie.
Nie, minister mnie w ogóle nie, nie obchodził, dopóki nie trafiłem na pewne papiery. Dopóki nie dowiedziałem się, że minister w czerwcu tego roku, znaczy na wiosnę, bo zacząłem to przygotować wcześniej, na, na wiosnę tego roku dowiedziałem się, że minister od e, lat współpracuje z e, płatnym e, konfidentem e, bezpieki komunistycznej, milionerem Robertem Luśnią, powiązanym też na różne sposoby z Rosją. I to mnie wtedy zaszokowało i pomyślałem sobie, czy ten Antoni Macierewicz, którego uważamy wszyscy za kłopotliwego, ale jednak wariata, czy on nie przypadkiem nie jest jednak bardzo sprawnym człowiekiem prowadzącym, można powiedzieć, podwójne życie, nie?
I jaka jest twoja odpowiedź na to pytanie?
Minister Antoni Macierewicz jest bardzo sprawnym politykiem, który bardzo szkodzi Polsce.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Państwu też dziękuję za to, że byliście z nami. Zapraszam w kolejny wtorek, a wszystkie odcinki programu Z Kim Dziś na V O D kropka P L.